Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Matrixo 35. Dzisiaj sobie nagramy odcinek oczywiście z Hearts of Iron 4. Na samym początku odcinka chciałem się zostawić łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. I oczywiście komentarz, jeżeli, nie wiem, macie jakieś zastrzeżenia lub na przykład jak po tej serii już skończę jakimś innym państwem, na przykład na jakimś modzie mógłbym zagrać. Więc tak, oczywiście w poprzednim odcinku, jak widzicie, troszeczkę mi się popierdzieliły odcinki, bo no jeszcze poprzedniejszy to mi była podbita Anglia, następny już jest podbita. Dlatego, że po prostu nie miałem nagranego innego odcinka, właśnie podbijałem Anglię. Ale on tak był tak troszeczkę nudny, tylko tak cały odcinek ją podbijałem. Już w tym nowszym się troszeczkę więcej działo. Ale no, jest po prostu inny. Dużo tam pewno z tym nie straciliście. Dobra. Więc tak, muszę tutaj odbić Grecję. Bo też się nie za fajnie robi. I muszę oczywiście coś wykombinować z tą Hiszpanią, Afryką i powoli muszę się tutaj dostawać. Czemu mi nagle tak jedna cała armia zniknęła? Troszeczkę mnie to przestraszyło. Dobra, chwila, bo ja mam tutaj te czołgi całe. Więc tak. Na pewno chciałbym ich troszeczkę powiększyć. Ile ja mam czołgów na plus? 17 tysięcy. No to niby mogę troszeczkę jeszcze dorobić. Co tam? Tak. Z tyle. Będzie dobrze. Dobra. W ogóle nie wiem, czy słychać, ale mam oczywiście teraz nowy mikrofon. Pierwszy raz go używam. Więc no, mam nadzieję, że teraz troszeczkę nie będzie słychać takich szumów, co zawsze gadałem do mikrofonu i nie było słychać na pewno mojego głosu, tylko szumy actually. Więc no, mam nadzieję, że teraz będzie troszeczkę lepiej. Jeszcze mam oczywiście ten odcinek z Garry's Moda na starym mikrofonie. Ale jak go wrzucę, znowu wrzucę już nowy, bo już robimy ten nowy. To tam się zdesantują w wschodnich Niemczech. Gdzie? Nigdzie. To mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej. Oj, fajnie się zdesantowali. Oni przecież nie mają tego. Może śmiesznie jacyś. Więc mam nadzieję, że teraz te odcinki będą jakkolwiek lepiej wyglądać. <clears throat> Minecraft oczywiście też jeszcze będzie. Jakby ktoś się pytał. Może póki co po prostu go nie nagrywamy, bo ja chcę też robić jednej serii cały czas. Znaczy przynajmniej ja nie chcę, nie wiem jak tam Lisek chce, czy inni. To jest po prostu moja opinia, no. I coś mi się zbagowało, czemu mi to cały czas pokazuje. No dobra, nieważne, niech mi tak pokazuje. Chciałbym jak najszybciej wystawić te czołgi, bo ja bym mógł.
To bym po prostu już się przejechał przez tą Hiszpanię i by było tyle. A póki co tutaj nie mogę, chociaż no dobra, spróbuję spuszować. No właśnie, to nie wyjdzie. <clears throat> Więc mam dwie opcje. Albo czekam na nuki, które mam no za troszeczkę jeszcze. Tak naprawdę. O ile to nie polecam late game'u walczyć z aliantami. Ten czas, no to jest po prostu ból. Normalnie jak moje stare odcinki z Hoja, z ponad rok temu. No dobra, nieważne. Póki co bym się może chciał jednak zająć tą Grecją. A może mógłbym w ogóle stąd... Mogę stąd dywizję usunąć. Chwileczka. Ja tych czołgów tu nie chcę, bo oni tu bronią. Ja sobie wezmę na Grecję, przypuszuję Grecję i dopiero. Będzie lepiej. I mogę coś lepszego dać. O, strategiczne bombery. Dobra. Tu mam research slot. No dobra, niech będzie. Doktrynki jakieś może. Niech będzie. Dobra, mam wolne stocznie. To co ja mógłbym z tego, a to są zepsute, to nie, tak ich nie chcę wykorzystywać, bo one mi tylko będą przeszkadzać. Dobra, no to tak naprawdę póki co to nie ma co robić, tylko trzeba po prostu czekać. Ewentualnie mógłbym tą Turcję zaatakować, no ale muszę na razie z tą Grecją porać. Bo to nie wygląda za ciekawie. Może przestanę puszować. Żeby się tak nie wypalać. Bo jak tam jest... No właśnie. Już mi leciało karabin na minus, tak samo jak ten support equipment, który mi nie chce nawet na plus lecieć. Potrzebuję więcej fabryczek na nim. Znowu mi się gdzieś desantują, tylko nie wiem gdzie. Południowa Anglia? Znowu? O nie, USA. Ale nie mam portów, więc powinienem mógł ich szybko, no właśnie. Więc tak, ja dobrze tyle jest, że ja tu mam dalej te bombowce i ja niszczę... No, flotę amerykańską, którą i kanadyjską, przez to będą się potem szybko zdesantować. Żeby nie czekać po prostu. I chciałem submariny lepsze. To czy ja naprawdę potrzebowałem aż tak? Nie. To mam na maksa, to mam na maksa, dobra. Chyba chciałem lepsze bombowce. Chyba daj mi lepsze te bombowce. Leci. O Jezus Maria, co się stało? Dobra. O, widzę, że teraz tutaj w ogóle jak odszedłem, zaczęli atakować bardzo. O, tu Amerykańcy się zdesantowali, fajnie. No trudno się mówi. Spróbuję spuszować.
Let's try. Może coś z tego wyjdzie. Niby wygrywam, bo to pewnie to jest piechota i czołg, tak? Yeah. Dobra, to powinienem już odbić tutaj tą Grecję. Grecję. Chwileczka, panowie. Tutaj jest kociołek normalnie. Wejdźcie jako ten. A czemu nie mam zaopatrzenia? Powinienem mieć zaopatrzenie. A tu by mi się udało? Zaopatrzenia nie mam, dlaczego? Na chwilę, niech oni nie puszują z tego, co widzę. To jest po prostu zwykły marnotrawstwo manpowera. Tak samo jak ci. No spokojnie się proszę ustawić, dobijemy ten kociołek. I się tutaj przejdzie. Ile Grecja ma dywizji? Przecież ona skapitulowała. Ale zaraz będę ich szukał. Od 7 do 16. Też nie. Chciałbym tą armię tutaj dać. Żeby ona tu przypuszowała, to armia niech tu idzie. Czemu tu nie mogę przypuszować? Już 13 dywizji, oni się okopali jeszcze. O Jezus Maria. Szybko, zanim te dywizje tutaj się jeszcze okopią czy coś. Jak mi się tu uda przeruszać, bo oni mają port. Oni nie mają portu. Tak, nie mają portu! To nie powinni mieć zaopatrzenia. No tak, nie mają. Czy to jest kociołek? Offers to split Czechosłowakia. W sumie. Tylko to i to, no to dam. To im dam. Dobra. Jak tam Grecja? Dobra, jakoś idzie. I po prostu trzeba tak dobijać, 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 oni w końcu ulegną. Więc to jest po prostu kwestia czasu. Oni teraz wycofają na tą wyspę. Idźcie tutaj. Ja właśnie tutaj przyszli, niedobrze. I uwaga, są dobici, dobra. <clears throat> Teraz te czołgi tutaj. Myślę, że nawet same czołgi. I do Aten. Tu się bardzo niefajnie dzieje, bo oni tu kumulują dywizję. To jest bardzo niefortunne. Trzeba im coś z tym zaradzić. Dobra, czyli za ile bomby? Za niedługo. Więc będzie można coś Oho. Ale nie ma portu. Ja wiem, po co oni się tutaj tak desantują, jeżeli tak nie mają portu?
Troszeczkę bez sensu. Bo ja oczywiście wszystkie porty te obstawiałem, więc no. Wygrałem to oczywiście. Okej, w ogóle jest pomysł. Właśnie to w tym odcinku, to jest dopiero 9 minuta, dobra. Jest pomysł, <coughs> żebyśmy nagrali Kocha. Company of Heroes dwójkę. Z Liskiem, przynajmniej Lisek chciał, nie wiem, deską może też. Zależy, czy będzie chciał oczywiście. I Kasperkiem. Więc myślę, że to ogólnie byłby dobry pomysł. Żeby mnie na pewno nie skociołkowali. Bo ta gra w sumie faktycznie wciąga. Jak się tak chwilę pogra, to naprawdę jest fajnie. Znaczy, kampania, muszę przyznać, kampania jest nudna jak cholera. Ale nie wiem, no jeżeli chce ktoś naprawdę, według mnie się tylko przychodzi dla achievementów. Dla mnie nie ma sensu przechodzić i tak po prostu nawet i nie ma sensu nagrywać. Ona jest tak cholernie nudna, jeżeli grasz już 3 na 3 boty, które są o wiele trudniejsze. I w ogóle tam możesz robić coś samemu, nie tylko, że musisz robić, bo ktoś ci tak każe. To jest bez sensu totalnie. To i dla mnie. No to myślę, że po prostu będziemy się starać po prostu przechodzić misje na początku wszystkie. Nie wiem na jakim poziomie trudności i tak dalej. Bo za te wszystkie misje są oczywiście achievementy, a achievementy są też ważne oczywiście. Chciałbym mieć oczywiście wszystkie achievementy. Oczywiście, oczywiście. Za bardzo to powtarzam. Chciałbym mieć wszystkie achievementy. W sensie 450, a jak patrzyłem, to wcale trudno się ich nie robi. W sensie one nie są jakieś ciężkie. Znowu przejęli Ateny. Zaraz się wnerwię. Że nie wiem, żeby tam Niemcem, niemieckim czołgiem pokonać gdzieś tam sowieckich. Czy coś. I może nawet jeżeli by się ta seria spodobała, to nie wiem, może kupię DLC, gdzie można grać USA i tak dalej. Brytanią. A coś, nie wiem. Zobaczę, jak się przyjmie oczywiście, to może być. Dobra, póki co trzeba tutaj dokończyć. Czemu tutaj nie mogę przepuszować? Czemu oni mają taką obronę? Nie rozumiem. Dobra, znowu się gdzieś desantują. Wszędzie się desantują. O mój Boże. O, w Anglii mi się jeszcze desantują. Mocniutko. Dobra. Submariny. Bo chciałbym je też zacząć produkować. Czekaj, jeszcze gdzieś mam? Nie, nie mam. Chwileczkę, czy mi wyłączyło? I... Czekajcie, muszę włączyć dźwięki, żebyście mieli troszeczkę tak nawet cicho, ale żebyście mieli tą muzykę swoją, żeby nie było.
Chwila, bo ja mam tu już tą armię. Spróbuję spuszować. Nie wiem, no. Let's try. Tu mi się udaje. Bo nie. Dobra. O, teraz oni ruszyli do ataku. Czy bym pomógł, to by się to udało przepuszować? Nie wiem. Zobacz. Dobra. Tutaj widzę, Hiszpania się wypala. Ech, bardzo dobrze, to jest Australia. O, nuclear bombsy w końcu, mój Boże, 11 reaktorów zdążyłem zbudować, to jest sporo. Mogło być gorzej. Więc tak, mi się jeszcze budują. Okej, dobra, teraz tylko czekam, aż mi się zrobią te nuklearne bomby. Tą w ogóle dominację powietrzną, więc to mi bardzo ułatwi. I teraz te bombowce strategiczne bym chciał, tylko czy one są na samym dole? Są interwar bombery, tutaj są strategiczne bombery. 400. Nie wiem, niech coś robią po prostu. Teraz poczekam tylko. Kurde, ale długo mi się to będzie robić. Mam to Construction Engineering. Co mi daje niby jakiegoś boosta o to, żeby to budować. No ale no dużo mi to nie daje mimo wszystko. Okej, jak tam już tam Grecji? Udaje mi się, udaje mi się. Chciałem chyba zrobić takie nawet... O, 17 dywizji mi się zrobiło. Chciałem dorobić nawet takie słabe, takie praktycznie, nie wiem, z 9 hełmów tylko dywizję. Że po prostu obstawiły tutaj porty. Żeby mi się już tutaj nie desantowali, mógł na spokojnie podbić sobie Turcję i tak dalej. Żeby nie było żadnego problemu. Dobra, teraz wy wszyscy idziecie. To by się chyba przydało. Następnie już tutaj Turcja powinna być atakowana. Ile oni mają? Mam 26 do 51. Przez ile lat gier? Przez 8 lat gier w grze. Nie zrobili praktycznie w ogóle dywizji. Oni chyba zaczynają z 20, zrobili 30 dywizji. Unlucky. Dobra, ustawcie się. Nie wiem, jak się przeorganizują. Dobra, push, push, push. Nie no, jak ja to nie przepuszuję, to ja naprawdę pójdę się załamać.
Ci wszyscy puszować. Muszę czekać na bomby nuklearne. W ogóle jaki zasięg mają te bombowce? Uuu. Czy naprawdę mi dużo nie brakuje, żeby zrzucić taką serdeczną bombkę na Amerykę. Chciałem więcej tych reaktorów nuklearnych. No cóż, ale nic nie poradzę. Północna Anglia. O mój Boże! Czy oni przejęli port? Chyba tak. Nie, nie przejęli. Czas ich podbijańsko. Znaczy dobijańsko, sorry. Ci niech się ruszą. Tutaj w sumie. O nie, będą mieli port. Bo i nie będą mieli portu. Musi udać. Musi mi się udać to przepuszować. Musi mi się udać po prostu. Dobrze. I te dwie dywizje niech tutaj teraz puszyłem. Jezu, jacy oni są mocni, co oni mają? Ile to jest? Ile hełm ma jedna dywizja ich? Nie mogę tak sprawdzić. Ale jestem bardzo ciekawy, bo oni mają mocne dywizje, tak w luj. I przejęli mi port. Unlucky. O kurde, no to teraz się wkopałem. Tu jeszcze jest pół biedy, tutaj trzeba teraz puszować. Zanim tam przyślą dywizję i stracę przemysł Anglii. Dobra. Tutaj się udało się to dobić. Mój Boże, jak super. Nic nie chcę. Tutaj mam te czołgi. Mam pierwszą bombę nuklearną. I chciałbym ją pieprznąć na Hiszpanię. Tylko że jak pieprznę, to już muszę puszować. I mam jeszcze lepsze bomby strategiczne. Coś naval. Czy coś naval? Dobra, to nie będzie. I chcę zamienić produkcję. Nie to. Jezus Maria. Tego. Gdzie to jest? Tutaj. Z tym. Dobra. Szanuję czas. Czy w ogóle mi się to zamieniło? Mi się to... Ja, zamieniło mi się. Teraz jaki mam zasięg? Dotąd, a do USA jeszcze mi troszeczkę brakuje. Ale myślę, że jak zajmę... Tutaj jakbym zrobił jakieś sobie lotnisko. Nie było tak źle. A dobra, no niech mi tutaj podejdą czołgi w ogóle. Mam pomysł. Gdyby się przydało porobić infrastruktury.
Niech się to zrobi. Proszę. <sighs> Dobra. Czy ja chcę już rzucać to nuka? No nie, jak się to ustawi na razie. O, oni nawet port przejęli, no proszę. Dobra, odbiłem. Anglia jest super. I oni w ogóle mogą mieć tylko konwoi i tak dalej, przecież ja ich tutaj cały czas zatapiam. A oni cały czas jakoś ten... wracają. Mam sprawę internet. Ale ustawcie się. Chyba poczekam troszeczkę. O, mam już troszeczkę tego Army Experience, więc... Gdzie jest ten czołg? Tutaj. Tego mam, tak, tego mam. Chcę tak, main gun. Reliability, bo troszeczkę z tym poszło słabiej. Armor. No i tyle w sumie silnika już nie ulepszę. Mam już wszystko na plus, oprócz max speeda. Ale to jeszcze silnik się ulepszy spokojnie. Panterkę typu B teraz chcę produkować, bo one teraz będą moje czołgi miały jeszcze lepsze staty, tak? Oczywiście. I bym chciał może to jeszcze tak parę motorized dać. No już nie mogę, unlucky. Dobra. Taka dywizja powinna już być dobra. Teraz tu spuszczę gdzieś nuka, spróbuję przypszować spokojnie. Szkoda mi się być tak wolno, no ale mówię, no. Reaktory się jeszcze robią. Już mi się ustawili. A, nie wszyscy mi się ustawią. Bo tu nie ma zaopatrzenia. Za dużo tej dywizji postawili. Dobra, spróbowałbym tutaj przypuszować. Let's go. Nuke leci. Przyszykować się. Poleciało. Atakować. Okej, poszło. Poszło, super. Ile tu było dywizji? 20. Mój Boże. Jak super, puszujemy dalej. Czy nie mogę już? Nie mają niby organizacji. Uuu, udaje mi się actually. Jest na zielono. Udało mi się! Dobrze, jest puszowane. O to chodziło. Teraz mi się tutaj udało przepuszować. O, Overrun jeszcze siadł. Pięknie. Nie mogę zaznaczyć dywizji, dlaczego? Atakujcie tutaj, żeby oni nie uciekli. Bo to mi się chyba też znowu uda. Tak, moim organizacja spada. Powoli, ale spada. Okej. Okay. Dobra, no puszowanko, puszowanko. Nie no, musi się udać, halo, co jest? Dobra, nie, to tutaj puszowanko.
Okej, już nigdzie nie przypuszczę, czyli muszę... Mam kolejnego nuka. Uuu, nie mam Ace Superiority. Czy tu jest jakieś lotnisko? Tu jest jakieś, dobra. Uff, się bałem, że wszystko zabrali. Fightery. 1000. I to. I po ile oni to samoloty ustawili? 1700, o kurde. No, trudno się mówi. Ja to teraz wstawię też troszeczkę. Nie powinno być tak źle. O właśnie, bo ja zapomniałem dać im rozkazu. Oni mają niszczyć to, to, to. I infrastrukturę. Dobra. A mam stratę. No lucky. Tu mogę jeszcze 400 tych fighterów wystawić. Ale nie no, bez przesady. 400 tylko mogę. Już się zapędzałem troszeczkę. Dobra. Nie, nie, nie szkolcie się. Tutaj latajcie. Dobra. Tylko to Ace Superiority już skoczy. Kurde, przegrałem w powietrzu. Dlaczego? Czy mam dominację powietrzną, żeby spuścić ten nuka? Nie. Czy mogę tutaj dać? Nie, nie. Wylatajcie dalej tutaj. Chcę. Chciałbym przynajmniej. English Channel, English Channel. Nie, nie mogę. Czy jest jakieś lotnisko takie spore? Ja bym tutaj dał. Tutaj dałbym. Nie, nie. O, jest wolne. O, tak. Tak, super. Dobra, teraz już mam dominację. A, jednak nie mam. Przecież mam 75% co najmniej. No jeszcze więcej mam ustawić. Tych samolotów wystawić, no bez przesady. Ileż można. Tutaj tak wystawię jeszcze 1000. Ale muszę już mi robić nowsze samoloty, bo to już są za stare. Czemu to nie mogę zmienić? O. Dobra. No w sumie ci niech tak latają. O Jezu, to nie ma zasięgu. Lepiej proszę nie irytować. Teraz jakby to zrobić? Tutaj będę miał zasięg. Mam.
Moje samoloty dosyłają. Nie jest fajnie. Uda mi się to przepuszować. Albo tu. Udało się! Super. To teraz hopsa. Spróbuję. Nie wiem, te dywizje podejdą. Mogę spuścić te niuki? Jeszcze nie mogę. <coughs> Dobra, nieważne. Atakujemy. Super. Już trwa odcinek. 25 minut. Wiedziałem, że coś jest za długi. To jest na tyle w tym odcinku. Nie chcę długich odcinków. Długie odcinki. Nudne. Warto wiedzieć, warto wiedzieć. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Ja się oczywiście z wami żegnam. Jeżeli wam się spodobał film, stawcie łapkę w górę. Subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, tak jak mówiłem. No i widzimy się w sumie za parę godzin. Bo ten odcinek leci, potem drugi. No, więc na razie.